Jak zbudować Instagram, który sprzedaje, Instagram przedsiębiorczyni, a nie influencerki? Zapraszam, dzisiaj o tym porozmawiamy i tego się dowiesz na tym live'ie. Live jest niezapowiedziany, ale myślę, że kilka osób przyjdzie, bo to jest totalnie to, co chcę dzisiaj przekazać. Zresztą też dużo rozmawiałyśmy o tym dosłownie, myślę, że pół godziny temu skończyłyśmy na naszym spotkaniu Top Lektorek, mojego programu rozwojowego dla lektorek, które chcą sięgać po więcej, chcą ustanawiać nowe standardy dla siebie, ale i też mają wpływ na całą branżę, bo jedna odważna decyzja pociąga za sobą inne. I tak samo jest też w grupie. Gdy inspirujemy się nawzajem swoimi działaniami, no to dzieją się cuda dosłownie, no bo jesteśmy tak podkręcone tą energią, że jedna osoba działa, więc ja też chcę i na tym polega magia grupy. Ale przechodząc do meritum, dlaczego niektóre Instagramy są mm, mało odwiedzane, nie przemawiają do społeczności i jaki wpływ ma na to liczba obserwujących, zasięgi, czy musimy gonić za zasięgami, za algorytmami i tak dalej. Z jednej strony warto jest mieć treści na profilu, które przyciągają nowe osoby, no bo jeśli nie ma osób, które wchodzą nowe do naszego świata, no to po prostu nie mamy też do kogo mówić. Z drugiej strony nie możemy też wiecznie być nastawione na treści wiralowe, takie zwracające uwagę, no bo musimy też karmić treściami naszych odbiorców, którzy już są z nami. Dlatego tak ważna jest strategia treści. Treści, które sprzedają, które zapraszają do zakupu, a nie tylko karmią osoby, które sobie zapisują i myślą, fajny profil, dużo ciekawostek, lajkuję, ale w efekcie nie czują, że ty jesteś osobą też, która jest w stanie im pomóc. I o czym musisz pamiętać, to to, że edukacja po prostu jest fajna, ale to jest coś dla osób, które są w naszej społeczności, które chcemy edukować, chcemy, żeby dowiedziały się nowych rzeczy, ale to nie jest coś, co sprawi, że osoby wchodzące na, na nasz profil pomyślą, wow, to właśnie z nią chcę pracować, to chcę zainwestować w jej rozwiązanie, w jej produkty, bo czuję, że one rozwiążą mój problem. I do tego właśnie służy strategia treści. Cześć, widzę, że dołączacie, więc bardzo się cieszę, mimo że live był niezapowiedziany. Więc do tego służy strategia treści. I teraz, rozpoczynając od tych, które właśnie, tak jak powiedziałam na początku, zapraszają nowe osoby. I te treści muszą być zorientowane na to, żeby coś się działo, żeby zwrócić czyjąś uwagę. One są odpowiedzialne za to, że ktoś przegląda rolki, bo zazwyczaj to dzieje się w rolkach. To jest naturalne, że rolki są udostępniane do oglądania obcym osobom.
I tam dzieje się ten moment, kiedy ktoś stwierdza, wow, to było ciekawe albo zaintrygowało mnie. Więc jeśli chcemy tworzyć rolki typowo na zasięg, no to musimy skupić się na tym, żeby one były, nie chcę mówić kontrowersyjne, bo ten marketing kontrowersji nie zawsze się sprawdza, bo my jako lektorki raczej nie chcemy być kontrowersyjnymi markami, ale jednak czasami chcemy wyrazić swoje zdanie. Więc tutaj wspaniale sprawdzą się różne formaty polegające na tym, że hmm, to, co ona mówi, to, to jest ciekawe, chcę zgłębić tego więcej, podobało mi się, jak ona o tym opowiedziała, albo no, jest to temat do dyskusji, więc też te zasięgi się nakręcają. Więc tutaj pierwsza rzecz, skupiamy się na takich tak zwanych wiralowych treściach. O tym oczywiście można zgłębiać, jakie to są treści i tak dalej. Ale nie poprzestajemy na tym, bo jak my zaczniemy wkręcać się w to, wow, ta rolka była wiralowa, to mi przyniosło dużo obserwujących i tak dalej, i zaczniemy robić tylko takie treści, jesteśmy niesione na fali tych wszystkich lajków i obserwacji i chcemy tworzyć tylko takie treści, to może się okazać, że przyszło do Ciebie dużo osób i są takie profile, które mają naprawdę dużo osób obserwujących, ale za tym też nie zawsze idzie sprzedaż, bo zobacz, też jeśli Ty dajesz dużo wartości, bo też ktoś mógł Cię zaobserwować, bo zobaczył, wow, to co ona powiedziała, to było przydatne. Zapisuję, wchodzę po więcej wskazówek. To się często też dzieje na kontach, które dają różne, dużo edukacji. No i okej, ludzie Cię obserwują, yy, przyciągnęłaś ich na swój profil, ale to jeszcze nie znaczy, że oni yy, są gotowi zainwestować w Twoje rozwiązania. No i są profile z dużą liczbą obserwujących, a nie ma tam, nie ma tam zakupów, nie ma tam przejścia dalej. Więc Ty, jako twórczyni, musisz zadbać o kolejny etap, czyli o zbudowanie relacji z tymi osobami, które już tutaj z Tobą są. I do tego służą przede wszystkim nowe formaty treści, bo wchodzą już wtedy karuzele, które są wyświetlane głównie Twoim odbiorcom, którzy są już z Tobą na profilu, którzy Cię obserwują. No ale też oczywiście jak najbardziej rolki też mogą spełniać tę funkcję. I tutaj pokazujesz. Przede wszystkim oczywiście dajesz, też edukujesz, jak najbardziej dajesz dużo wiedzy i edukacji, ale pokazujesz swoją unikalną perspektywę, pokazujesz swoją historię, swoją transformację. Gdzie byłaś kiedyś, jaką drogę przeszłaś, jakie miałaś trudności, co zrobiłaś i co sprawiło, że dzisiaj jesteś w tym miejscu. Dzięki czemu pokazujesz też osobom, które Cię obserwują, że um, Twoja historia jest zbieżna z ich trudnościami i Ty już je przezwyciężyłaś. Masz na to sposoby, wypracowałaś je w jakiś sposób. Pokazujesz tutaj też w tym miejscu um, swoje zdanie na jakiś temat, czyli budujesz pozycję ekspertki, która nie tylko powiela jakieś informacje, tylko daje swój wkład, wypracowała swoje metody. Tutaj jest ważne, żebyś nazwała też swoją metodę, To, jak podchodzisz, swój system, czy jakkolwiek to nazwiesz, ale coś unikalnego, coś, co sprawia, że ktoś chce właśnie z Tobą iść w tej podróży dalej. Też tutaj możesz już pokazywać, jakim osobom pomagasz, czyli to nie jest tak, że Ty jesteś dla wszystkich i rozwiązujesz wszystkie problemy związane na przykład z językiem czy z innymi usługami. Tylko Ty jesteś dla osób, które szczególnie, szczególnie czują to, co ty, co ty przekazujesz poprzez swoje treści, czyli one czują Twoją historię, one czują, że są dokładnie w tym miejscu, w którym Ty kiedyś byłaś i jak Ty sobie z tym poradziłaś, albo są w miejscu, w którym są Twoi teraz klienci. I Ty też na podstawie case studies, na podstawie historii transformacji swoich uczniów pokazujesz też, gdzie oni zaczynali i gdzie mogą dojść z Twoją pomocą, bo też Ty już sama też pewne rzeczy przezwyciężyłaś, przepracowałaś, opracowałaś też sposób podejścia i Ty nie zajmujesz się wszystkimi, ze wszystkimi problemami, tylko wyodrębniasz się z Twojej tutaj historii, konkretna opowieść, konkretne problemy i też te osoby, które Cię obserwują, coraz bardziej mają przeświadczenie, że rzeczywiście ona mnie rozumie, bo Ty też poruszasz częste tematy, częste trudności, częste też aspiracje, częste błędy, które popełniają osoby, które chcą osiągnąć ten cel. Dzielisz się swoją historią, bardzo mocny trend storytellingu, czyli opowiadasz, zmieniasz te hooki, które dotychczas były w taki sposób, że tego nie rób, to rób, dwa sposoby na to, tylko zmieniasz to pod kątem, mówisz, te dwie rzeczy pomogły mi osiągnąć ten i ten cel. Żałuję, że to robiłam, bo gdyby nie to, nie dosz- doszłabym do tego i tego momentu. Albo opowiadasz o swoich uczniach, o swoich klientach i to buduje, między innymi oczywiście, bo tutaj można było dużo, dużo mówić, ale chcę Ci powiedzieć w takim telegraficznym skrócie. I to buduje Twoją markę ekspercką, buduje zaufanie do Ciebie. Ty też angaż- musisz zaangażować swoją społeczność, bo to nie jest tak, że Ty działasz w próżni, tylko Twój profil tworzą też osoby, które są na Twoim profilu, bo musisz pamiętać, że to jest społeczność, to są media społecznościowe, więc dajesz pewien przekaz i inne osoby obserwujące też chcą wiedzieć, jakie inne osoby Ciebie obserwują, więc warto, żebyś czasami dała na przykład post zapoznawczy albo spytała, co wybierasz, to czy to, zaangażowała do dyskusji, albo jakie jest Twoje zdanie na, na ten temat, jakie są Twoje doświadczenia z tym, żebyś zadawała tego typu pytania, bo osoby w Twojej społeczności chcą poznać się, chcą porozmawiać między sobą i chcą też poprzez komentarze innych zobaczyć, jaki vibe mają osoby obserwujące Cię, bo one chcą wiedzieć, czy pasują do tej społeczności i Ty też powinnaś przypominać o tym co jakiś czas.
Jakie osoby należą do tej społeczności, co się tu dzieje, co się dzieje w Twoich przestrzeniach, żeby rozumieli, czy tu pasują. Twoje treści też temu służą, czy ten, <clears throat> ta osoba odnajdzie się w tym, co Ty oferujesz. I oczywiście jest tak, że no nie wszyscy się odnajdą, nie wszyscy mają tego typu wyzwania i nie wszyscy mają ten vibe, ale to jest okej, bo dzięki precyzowaniu, nazywaniu tego, co robisz i w jaki sposób to robisz, Ty docierasz dokładnie do tych osób. I to wytwarza zaufanie. Oczywiście oprócz tego jesteś autentyczna i szczera. Nie ma tak, że mówisz jedno, za chwilę zmieniasz historię, bo w końcu to wypłynie. Jeśli ty wymyślisz sobie <laughs> jakieś historię, to i tak się w końcu potkniesz i ktoś, kto będzie ciebie obserwował, to w końcu to zauważy. Więc autentyczność tutaj się broni i szczerość, po prostu bycie sobą, ale konkretnym, sprecyzowanym, bo co jest też ważne, nie możesz mówić o wszystkim, nagle o wszystkim, po prostu poruszasz każdy temat. Wyznacz sobie kilka filarów, które poruszasz i trzymaj się, trzymaj się tej tematyki. Nie odjeżdżaj, bo ludzie, którzy przyszli właśnie do tej społeczności, którą tworzysz, oni chcą o tym słuchać i chcą słuchać na okrągło o tym samym, tylko w różny sposób, bo dopiero wtedy uczą się i wtedy ten przekaz, który dajesz, do nich dociera. Dlatego to jest tak ważne. I dopiero na końcu, i to się dzieje nie w każdej treści, czyli na końcu oczywiście zapraszam na kursy, zapraszam na lekcje i tak dalej. To się nie może wydarzać w każdej twojej treści, bo po prostu nie spełni swojej roli. Szczególnie jeśli ty tworzysz rolkę dla osób, które dopiero poznają cię, wchodzą do twojego świata, ona jest strategicznie zorientowana na ten cel, no to błędne będzie od razu zapraszanie ich do twoich płatnych przestrzeni, bo po prostu te osoby na tyle ciebie nie znają, żeby od razu zainwestować. One potrzebują ciebie poznać, wytworzyć zaufanie i dopiero ewentualnie zdecydować. Dlatego jedna na kilka treści może być taka typowo sprzedażowa, zapraszająca, ale też duża część tej sprzedaży odbywa się w stories, bo tam są już osoby, które lubią Cię, obserwują, są zaangażowane i, i prawdopodobnie będą najbardziej chętne do tego, dużo bardziej niż te osoby, które dopiero weszły do Twojego świata, więc te treści zorientowane na to, żeby przyciągać nowe osoby, muszą być tak napisane, zapraszające, przedstawiające też Ciebie, Twoją perspektywę, żeby ktoś wiedział, gdzie przychodzi. I ten, tę strategię musisz mieć opracowaną, żeby Twoje konto hulało i sprzedawało, bo duży błąd, który widzę, to jest taki, że mm, daję na przykład tylko, tylko edukację. No i tutaj nie przychodzą nowe osoby na profil. Albo z drugiej strony dużo nowych osób przychodzi, bo ktoś ma taki fajny drive, takie, takie treści tworzy, catchy i no ale potem nie dzieje się sprzedaż. Dlatego tak ważna jest strategia treści, żeby to wszystko wypośrodkować. No i przechodząc do ty- tytułu tego live'a, czy trzeba <laughs> tańczyć na rolkach.
No to, to tak się wzięło, że ludzie mówią, że oni nie chcą tworzyć rolek, nie chcą tańczyć na rolkach, żeby zwracać uwagę i tak dalej. I ja się oczywiście z tym zgodzę, <laughs> że nie trzeba absolutnie, ale można. Dlaczego nie? Można wszystko, więc ja niczego nie zabraniam, nie krytykuję. Możesz tańczyć, możesz malować się, możesz pić kawusie i tak dalej. O co tutaj chodzi? Tutaj chodzi bardziej o wytworzenie mm, zainteresowania. A to zainteresowanie wytwarzamy głównie hookiem, takim hakiem, czymś pierwszymi trzema sekundami. One są decydujące dla tego, czy ktoś z tobą zostanie i będzie dalej scrollował, czy zostanie z tobą. I twój hook może być wizualny, czyli właśnie coś robisz, wyskakujesz, <laughs> nagle otwierasz drzwi i tak dalej. Może to być hook dźwiękowy, czyli mówisz coś albo podkładasz właśnie jakiś dźwięk taki krótki na początku, żeby ktoś zwrócił uwagę, o, coś się dzieje. No i najważniejszy hook tekstowy. Musisz coś napisać, coś takiego wykorzystać, lukę informacyjną, żeby ktoś chciał zobaczyć, co tam się wydarzyło, a jaka, a jaka to ta jedna rzecz pozwoliła ci na to i na tamto. Więc no tutaj naprawdę można dużo mówić o tym, jakie treści też przyciągają. To już jest osobny temat, to tylko dosłownie taka zajawka. O tym dzisiaj bardzo głęboko rozmawiałyśmy na, na naszym spotkaniu programu Top Lektorka. Zawsze taka cudowna atmosfera i zawsze też wychodzą te najważniejsze problemy, te najważniejsze wyzwania i też te rzeczy, które trzeba zgłębić. Na przykład dostałam też pytanie, czy warto używać hashtagów. No i tutaj ta rola hashtagów coraz bardziej się zmniejsza. No jestem na bieżąco z tym, więc, więc od razu tutaj mogę odpowiedzieć, a też utarło się, że Insta to hasztagi, nie? A już tutaj ta rola hashtagów jest mniejsza. Z drugiej strony nasze treści wyświetlają się w wyszukiwarkach, więc też jest to dla nas bardzo korzystne, żeby używać słów kluczowych, przemyśleć post, który wrzucamy, opis rolki. No, ale to już, to już jest temat na do głębszego, <laughs> do głębszego zgłębienia. <laughs> W każdym razie to, co dziś, dzisiaj Ci chciałam przekazać, to nie, nie musisz tańczyć na rolkach, ale możesz. Warto, żebyś zastosowała hooki, takie, żeby ktoś chciał z Tobą zostać po tych pierwszych trzech sekundach, żeby ktoś chciał przeczytać dalej, zobaczyć, co, co się dalej dzieje. I nie wszystkie rolki są na zaangażowanie, yy, przepraszam, na zwrócenie uwagi, na op- nowych obserwujących. Dlatego, yy, dlatego, wiecie, osoby, które nie siedzą w tym <laughs> temacie sprzedających Instagramów, może powiedzi- powinnam powiedzieć yy, Instagramów przedsiębiorczyń, to one myślą, że zasięg równa się duża sprzedaż. I oczywiście, że jest tak, że nie da się też, no jeśli nie docierasz realnie do tych osób, masz nie wiem, pięćdziesiąt osób na Instagramie, no to naturalnie jest, że przecież dużo osób nie zobaczy Twoich treści, więc ta konwersja jest niższa. Ale mm, może się naprawdę wydarzyć, że na te pięćdziesiąt osób już jedna będzie zainteresowana, dwie, jeśli będziesz miała naprawdę dobre treści, które prowadzą właśnie od momentu pierwszego styku z Twoją marką, z Twoją, ym, swoim Instagramem, naturalnie do zakupu. Jeśli masz to wszystko przemyślane, tworzysz treści dla różnych odbiorców, na różnym poziomie gotowości i też z różnymi celami, to okazuje się, że nie musisz mieć dużych zasięgów, żeby doprowadzić do zakupu, bo tak jak mówię, niektórzy, którzy mają duże zasięgi, skupiają się na tych treściach, które budują followersów i to jest w porządku, ale pytanie jest, czy oni prowadzą swoimi treściami do zakupu. Bo czasami jest tak, że my tworzymy treści, które wszyscy lajkują, wszyscy komentują i tak dalej, ale nikt nie czuje, że on chce zainwestować to, to nasze rozwiązanie. Dlatego nie da się robić samych treści wiralowych, samych treści budujących konto i tworzących wzrost konta, bo po prostu kiedy by się robiło jeszcze te treści na sprzedaż? Kiedy by się robiło te treści budujące zaufanie, edukacyjne, na zaangażowanie społeczności i tak dalej, że trzeba to wszystko wypośrodkować. I oczywiście fajnie jest, jeśli konto wzrasta. Zresztą też jest czasami tak, że my nie przewidzimy. Myślimy, że jest dobry post, wszystko jest okej, no wow, tak się przygotowałam. A okazuje się, że wcale nie ta treść zażarła, tylko jakaś totalnie inna, którą myślałyśmy, że mm, taka o, a tu się okazuje, że ona bum, poszło. Dlatego planując swoje treści, chcąc budować Instagram, który nie tylko jest fajny, przydatny, edukacyjny, mądry, tylko też prowadzi naturalnie do dalszego rozwiązania, jakim są twoje, twoje płatne przestrzenie, to musisz zadbać o te wszystkie elementy. Więc nie daj się temu przekonaniu, że musisz cały czas wszystko robić na wzrost konta. Oczywiście, jeśli jest taka twoja obecna strategia albo twój model biznesowy tego wymaga, bo idziesz na skalę, musisz sprzedawać dużo, no to początkowy dużo na przykład tanich produktów. Dlatego początkowo należy oczywiście budować cały czas te treści takie na zaangażowanie, skupiać się głównie na tym, ale wtedy nie dzieje się sprzedaż, miej to na uwadze. A jeśli już jesteś w etapie, że chcesz i pozyskiwać zasięgi, i sprzedawać, to naturalnie to będzie dłuższa droga, nie? Możesz oczywiście wykorzystać w ten sposób, że nagle boom, same wiralowe, same jakieś takie treści, które zwracają uwagę, budują obserwatorów, a wtedy jeszcze się nie wydarza sprzedaż. Wtedy jeszcze nie, nie zajmujesz się tym kawałkiem, który buduje Twoją eksperckość i, i postrzeganie Ciebie jako najlepszego rozwiązania, tylko nie zdziw się, że wykorzystując tę strategię, Masz dużo osób na profilu, które nie są przekonane, a wręcz są zdziwione, jakim prawem ty sprzedajesz. To był tak fajny profil, no tyle miałam z niego informacji, no tak sobie zapisywałam, a tu nagle mi wyskakujesz z jakimś kursem i każesz płacić. O co chodzi? Więc nie zdziw się, jeśli będzie też taka reakcja. Dlatego ja akurat rekomenduję taką strategię po trochę, <laughs> po trochę z każdego. I myślę, że to się wspaniale sprawdza. Więcej też ogólnie w tym temacie tworzenia treści, różnych blokad i właśnie tego, o czym trzeba pamiętać, będę mówiła na bezpłatnym wyzwaniu trzy levele top lektorki i w moim przekonaniu to drugi level jest taki najbardziej wypełniony tym, jak tworzyć świetne treści, bo my już jesteśmy wtedy na etapie, że my mamy uczniów często, mamy już grafiki pouzupełniane, mamy pewne pomysły, koncepty, ale my potrzebujemy wnieść te treści na większy poziom głębi, żeby one już nam budowały społeczność, żebyśmy mogły tworzyć lekcje grupowe, żebyśmy mogły sprzedawać swoje pierwsze produkty cyfrowe, albo żebyśmy mogły docierać do kursantów, którzy są chętni na usługi premium, na oferty typu high ticket i to się nie wydarzy, jeśli my nie umiemy tworzyć treści z całości tak zwanego lejka. To się po prostu nie wydarzy, jeśli my nie nauczymy się prowadzić naszego ucznia, klienta przez całą ścieżkę, no po prostu przez nasze treści. To jest szczególnie mocny temat, bo wtedy też się wydarza ta odwaga bycia widoczną, może czasami nawet kontrowersyjną, żeby zająć swoje stanowisko, ktoś się z nami nie zgadza, albo rolka wypłynie gdzieś tam hen i nagle zacznie żyć swoim życiem. Więc tutaj są naprawdę, naprawdę głęboko też i mindsetowo, bo tutaj dużo powiedziałam o strategii, ale też mindset tutaj odgrywa naprawdę dużą rolę. I o tym powiem na wyzwaniu trzy levele top lektorki. Trzy dni totalnie bezpłatnie, za free, trzy audiolekcje, do tego społeczność, wymiana doświadczeń. No, jestem już tak podekscytowana. Zaczynamy w poniedziałek, piętnastego września. Na grupie mamy już kilkadziesiąt osób, z tego co kojarzę, więc wspaniale, już się poznajemy, już rozmawiamy na temat tego, co chcemy dla siebie osiągnąć, jakie mamy blokady, co tutaj u nas się wydarza, czym się zajmujemy, gdzie mieszkamy, więc myślę, że też zaowocuje to wspaniałymi kontaktami, networkingiem i po prostu zapraszam Cię do zapisu. Jeśli masz ochotę dołączyć, to napisz do mnie wiadomość, skomentuj tutaj też upgrade i ja wyślę Ci wszystkie szczegóły, żebyś mogła się dopisać i zaczynamy. Dołączysz wtedy do grupy Grupę mamy na Telegramie, to jest bezpłatna aplikacja. Myślę, że wspaniale Ci się przyda, nawet jeśli jeszcze wcześniej z niej nie korzystałaś, to myślę, że wspaniale Ci się przyda, jak będziesz chciała korzystać też z innych kursów takich rozwojowych, bo to jest coraz bardziej popularne. Albo też sama będziesz chciała coś przeprowadzić, to już zobaczysz sobie, jak to jest i będziesz miała doświadczenie, jak poprowadzić swoje przestrzenie, może właśnie na tej apce. Dlatego testujemy, zachęcam Cię do dołączenia. No i widzimy się, myślę, ale raczej słyszymy i czytamy się już piętnastego września, więc dołącz do naszego bezpłatnego wyzwania trzy levele top lektorki. Ciekawa jestem, na który level chcesz wskoczyć. Daj znać. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Dzięki za obecność.